Cześć, dzień dobry. Dziś moje S M znowu nie będzie O S M.
O tym, że polskie rolnictwo i polska wieś będzie się zaprezentowały przez całe te sześćdziesiąt pięć lat w centrum mojego zachowania, tak jak znajdowało się do tej pory.
Nie lubię o tym rozmawiać, nigdy nie lubiłam. Nigdy mi nie pozwalałam, znaczy nie pozwalałam. Sama nie rozpoczynałam tematu choroby, zgłębiałam.
Żyje bronią. Mówimy bardzo często o polskim rolniku, ale to też o jej historii. Prezydent nawiązał też do trwających rozmów na temat nowego unijnego budżetu.
Nie, nie lubiłam, jak się o tym rozmawiało.
Wszystko wskazuje na to, że polscy rolnicy znacznie silniejsze wsparcie finansowe niż w ubiegłych latach.
Także nie jestem jakoś szczególnie zainteresowana. Oczywiście, że czytam jakieś, yy, co jakiś czas nowinki, jakieś doniesienia, co się dzieje, co nowego.
To nie będą tylko pieniądze, które w moim przekonaniu będą skierowane na wspólną politykę rolną. To będą także te pieniądze, które będą elementem polityki spójności.
Ale nie wiem, nie roztkliwiam się nad byle piardnięciem S M-owym.
Przecież także i one mogą być wykorzystane na potrzeby rozwoju obszarów wiejskich, bo tam te obszary stawały się coraz bardziej nowoczesne. Inwestycje w rozwój przeznacza zaniedbywanych obszarów wiejskich i nowoczesne rolnictwo to jeden z priorytetów konsekwentnie realizowanych przez obecny rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Coś tam się dzieje, to dopóki nie jest to coś, co mi jakoś bardzo utrudnia życie. No, taka choroba, że dzieją się różne dziwne rzeczy.
Załapaliśmy się na dofinansowanie, no i wzięliśmy troszkę pożyczek, tak?
A dzisiaj zmokłam, a już spodnie na mnie zaczynają wysychać, bo przemoczona byłam na wylot.
Taką biorą inwestowania, Szansą na szybszy rozwój polskiego rolnictwa może być również coraz chętniej finansowany przez Unię Europejską rozwój gospodarstw ekologicznych.
Byliśmy na pikiecie solidarnościowej pod komendą policji na Wilczej w Warszawie.
Seweryn Maczenda, Wiadomości.
Solidaryzowaliśmy się my we dwójkę. No i tam grupa młodych ludzi z dwoma osobami z kolektywu Stop Bzdurom, które zostały zatrzymane w sprawie wieszania tęczowych flag na pomnikach, na figurze Jezusa.
I przesiewowe testy
No ta akcja, której, o której wszyscy wiedzą.
Wyniki będą spływały, a będą spływały w ciągu najbliższych dni duże wyniki
Nie rozumiem tylko, cały czas, cały czas mnie to strasznie dziwi, jak tęczowa flaga, tęcza może obrażać e, Pana Jezusa. Jakie, jakie, jaka to jest profanacja? Przecież Jezus to jest Bóg wszystkich ludzi. Tak samo można, nie wiem, pozawieszać proporcje Straży Pożarnej, Policji. To, nie wiem, Bóg każdego. Mogę postawić przy tym, przy, przy jego figurze wózek, bo to jest również Bóg niepełnosprawnych, a także Bóg społeczności L G B T. Przecież pośród nich również jest wielu, wiele, wielu wierzących. O, ciężko mi się coś gada. No ale chciałam powiedzieć, że byliśmy na tej pikiecie.
Zgodnie z obecnymi przepisami może maksymalnie sto pięćdziesiąt osób.
Że solidarność naszą bronią.
Ten przepis jest jednak łamany, stąd pomysł na kontrolę i osobistego ułatwi sanepidowi późniejszą egzekucję, czyli dotarcie do osób, które mogłyby się ewentualnie
Trzeba... Aj, tam nie mogę. Jak ty jesteś. Telewizja.